Kurwa jebana mać, ale mam zajebiste Luftwaffe, kurwa mać. Ach, Bombardier 3229 podjebany z AliExpress. Zajebista zabawa, po prostu się czuję lepiej niż w dzieciństwie żółtego gnoja, który tylko w taczce go wozili i puszczali mu bajki. Kurwa na betonie. Ja pierdolę. Dobra, lądujemy. Bo już mnie, kurwa, policja. O kurwa mać!
Tu jest chyba w tej krzyżówce jest kutas. To jest na 5 liter, ale tu nie, kurwa, nie pasuje. Co żeś odjebał?
Kurwa mać. Ach, popierdoli mnie za chwilę z tym samolotem.
No to ja ci kurwa skleję za chwilę kutasa kurwa z drewna, pa.
Pierdolony. Coś ty kurwa robił? Na chuj ci sperma.
No, <laughs> co jest, słuchaj, plemniory moje są.
A, zajebiście.
Ja ci tak zapłodnię.
Chyba żeś z Afryki wziął tyle dużo.
Fajne? Podoba ci się?
Nie.
Kurwa.
O kurwa, ty zobacz.
Szkoda, szkoda. No kurwa.
Instrukcja ci lata.
Nie jest instrukcja, jest krzyżówka, kurwa.
Aha, no dobra, to przepraszam.
No.
Kurwa, nie no. Poczekaj, bo u ciebie zostawiłem gdzieś moją gorzołę wczoraj.
No i gdzie ty ten samolot? A, dobra, poczekaj, poszukamy.
Kurwa, nie, może na słuch. Kurwa, gdzie ją zostawiłem?
No i co, znalazłeś?
O!
O, twój kutas.
Kurwa, a to podjebałem z Wisły, jak byłem na skokach narciarskich.
O.
No.
No dobra, to pa.
Potem mnie szukali.
Weźmiemy, kurwa, zrobimy teraz nazistowskiego bombardiera, kurwa.
No. Kurwa, sam jesteś nazistowski bombardier. Patrz. Serek podkładamy spod napletka, a my kurwa robimy.
No kurwa.
O!
Ty to masz ropę pod napletkiem, kurwa, a nie.
Ty masz ropę pod napletkiem, ty.
Jebany kurdasie, kurwa.
Arabie pierdolony.
Poczekaj.
O! Ty pas, zjadł se.
O kurwa. A to jebany chuj.
Pewnie za szafą. Twój dziadek, kuźwa. Powinieneś go pogrzebać, kurwa.
Dobra, zamknij mordę.
A nie w szafie trzymać.
No kurwa, dziura.
O kuźwa.
Cicho bądź teraz. Sklej pizdę.
Dobra.
No. Sklej cipkę, powiedziałem.
Ach, dobra, o kurwa, poczekaj.
Ja pierdolę, jaki to jest debil.
Spierdalaj. Chcesz przejechać ci tym rowa?
Ja to ci mogę tym kutasa odestać, kurwa.
No dobra, spoko. Dobra, to patrz. O!
O. No i zajebiście.
No i już całą rodzinę. Dzień dobry.
No i kurwa, cała rodzina do eksterminacji idzie.
O kurwa, ty.
Kurwa, wciągniemy ich.
Jezus! Ty tam chyba całe generacje tam spędziły.
O kurwa.
Ty dopiero teraz.
O kurwa.
No kurwa.
Zobaczmy. Kurwa, jajko niespodzianka.
No, o!
No. Robimy wiwisekcję, kurwa.
Chirurg, kurwa. Sąsiad, kurwa, chirurg.
Skalpel, siostro, podaj skalpel. Otwieramy pacjenta.
Jedyna siostra, która się nie kurwiła za pieniądze. Ale spoko.
No i co tam mamy?
No właśnie, kto tam robił kubek?
Kurwa, kubek? A, no nie, no kurwa, to mój kubek był.
Jebać.
Ja pierdolę.
Kurwa, na chuj ci serdelki.
Bo może lubię trzymać na czarną godzinę, wziąłeś to pod uwagę?
Nie, nie.
A to się pierdol. Dobra.
Kurwa, sąsiad, ty w średniowieczu mieszkasz? Że jak wągiel będzie, to wojna będzie?
Tak.
A spierdalaj.
Dobra, złapiemy skurwiela. A nie, ja mam lepszy pomysł.
No, kuźwa, żal ci tych łysych kurwa włosów.
Ty to kurwa głupi jesteś. Pa.
A spoko.
Jebniemy mu serek na talerzyk i pa. Przynęta kurwa na chuja.
No.
No zobacz. Kurwa.
Ja pierdolę.
Jebany magik. Ale dobra.
A mówiłem ci, myj się raz na tydzień, a nie kurwa raz na 15 lat.
Kurwa mać. Zniknęło. Dobra, zamknij mordę. Dawaj mi tu kurwa serek spod napleta swój, a nie.
Dobra. A ja się kurwa dziwię, że ty za każdym razem się kurwa wyprowadzasz, bo się kurwa nie myjesz, a potem jest zakażenie.
No to jest najlepsze.
<laughs> To jest z ciebie tępa dzida, sąsiad.
Ała, kurwa, mój nos. Ała. Ja pierdolę.
<laughs> Ale debil.
Ała, kurwa mać.
No ja po prostu w to nie wierzę. Patrz. Mam tutaj klastkę.
Jebany chuj.
Znaczy, no.
Klastkę ma, no i kurwa palec mi urząsł. Jak w twojej dupie, kurwa.
<laughs> Ty wszędzie musisz palce wkładać, sąsiedzie.
No muszę, no.
Dobrze, że do mojej mamy nie wkładałeś.
O, zdziwiłbyś się.
No dobra. No dobra, to ja ci pomogę.
Dobra.
No.
O, żyję. Dobra, zajebiście, to spierdalaj.
Szkoda. No ale dobra, pa.
O kurwa, ale zabawka.
Gramofon jeszcze z Radio Liechtenstein, Wolna Europa. Trzymaj.
No to pa. Zrobimy chyba taką popkę. Hehe, będziemy kurwa pokazywać serek i go wyłączać.
Tak, kurwa. Puść mi tu jakąś playlistę prepana.
<laughs> Zajebista zabawa.
No. Dobra, to ja ci ten poskładam, ten samolocik na bazie krzyżówki.
<laughs> No. Co jest? Co jest kurwa?
Sąsiad.
Zniknęło.
Ty pierdolony cyganie. Ty, patrz, jeszcze ci kupy narobił.
O, to skurwiel jebany. No to ma przejebane teraz, nie?
A ja się wytarłem.
Odsysamy chuja, kurwa.
Dobry pomysł.
Ja to ci drabinę wezmę i pa. Pa, jaki kurwa będzie, jaką gazownię bym tu zrobił.
A ja tutaj ci ujebię rynnę.
Ja kurwa w Auschwitz. Dobra, rynnę to ja ci chyba twojej matce ujebałem i mokła później kurwa.
Dobra.
Pod deszczem moje spermy.
Przynajmniej u mnie w domu nie wołali, że kurwa, oj, <laughs> kapitan Bomba.
A, ła. Nic nie widzę, nic nie widzę.
Ja pierdolę.
I weź ściągnij to ze mnie.
Ale pierdolony debil z siebie.
A, chuj ci w dupę.
Poczekaj, już ściągnąłem. No.
O, dobra. Gdzie jest mój beret?
Nie wiem, w dupie mam twój beret. W dupie to cię miała też twoja mama, a ja jej nie miałeś.
Spierdalaj, kurwa. No spierdalaj, ty wyszedłeś dupą, a nie chuj, a nie pizdą, kurwa. Chociaż twoja matka pizdy nie miała, kurwa.
A sam jesteś pizda.
Chuja miała. No.
Spadaj w lecie, kurwa.
No, spierdalaj.
No dawaj, walnij.
Panie, kurwa.
Kurwa mój farfocel.
O, kurwa. No.
No i chuj, nie masz farfosla teraz.
No i zajebiście, odkupujesz mi czapkę.
Pa, tutaj moją spermę ci przykleję i...
O, dzięki.
No i widzisz.
Pan jaki jestem zajebisty.
No, mówiłeś, że kurwa moja sperma się na nic nie przydaje.
<laughs> No kurwa. Ty. Dobra, ja bym się czegoś napił, sąsiedzie.
Ty byś się, mówisz, czegoś napiła, ja bym się chyba zesrał.
Patrz, dobra.
Dobra.
Karmimy ją tak, póki nie wybuchnie.
Dobra.
Dobra.
Dobra, a ja mam lepszy pomysł, pa. Wpierdolimy, o, reakcję łańcuchową w moim mieszkaniu.
No.
I pa, odpalę moją krzyżówkę. Kutas tutaj, tam cipa, tu cycy.
Dobra.
I jest kurwa hasło twoja matka.
Ale na chuj ci wykałaczki do tej krzyżówki. No dobra, i pewnie nigdy się nie dowiemy.
Pewnie nie. No i zajebiście.
Się urodziłeś, jak Patrycja Markowska śpiewała Świat się pomylił.